Mi, czy jak idziesz i dostajesz propozycję, że występujesz na Polsat Hit Festiwal i masz swój pomysł na to, to Polsat bez problemu mówi: Doda, bierzemy wszystko.
Yy, tak, bo oni wiedzą, że wszystko, co wymyślam, jest gwarantem y, oglądalności i sukcesu. I nie mylą się.
Czy Smolasty to zawsze akceptuje twój każdy pomysł sceniczny?
Mm, ale to już tak pod koniec, żeby nie było czasu na zmiany. <laughs>
Doda, powiem ci, że prezentujesz się pięknie. Mm, powiedz mi, jutrzejszy dzień to taki bardzo twój ważny dzień, bo po, na scenie pojawią się twoje utwory sprzed no, długich, długich lat.
Dekad, no.
Tak, to przygotowujesz się specjalnie do takiego mm, występu. Czy co sprawiło dla ciebie trudność największą?
Nic. Wszystko, co y, związane jest ze sceną, sprawia mi przyjemność i nie, od, nie interpretuję tego jako trudność, tylko jako wyzwanie, jako fajną przygodę, y, jako mm, powód do rozwoju, y, inspirację jakąś dla innych. W ogóle nie, nie traktuję tego jako trudność i wymyślam sobie cały czas nowe rzeczy, żeby zaskakiwać moich fanów i siebie. Czyli na przykład stepowanie będzie, y, będzie jutro, będą różne fajne inne niespodzianki.
Czy mijając dwadzieścia lat, kiedy zdobyłaś tutaj w Operze Leśnej statuetkę Słowik Publiczności, kiedy zdobywasz takie nagrody, to zawsze jest ten sentyment w zdobywaniu właśnie tej statuetki od publiczności?
Mhm. Oczywiście, ale wiesz, nawet nagrodą jest to, jak wchodzę na scenę i słyszę tak głośne brawa i za każdym razem, kiedy mm, odzywam się chociażby do mikrofonu i słyszę ten odzew i tą odpowiedź od publiczności, to już jest dla mnie ogromna nagroda. Yy, I właściwie nie potrzebuję żadnych już innych statuetek, bo to jest to, na co zawsze czekam.
A takie wydarzenia dla ciebie są ważne, kiedy słyszysz na, na przykład na seebloggers Daria Ładocha dedykowała piosenkę Tomaszowi Jakowiakowi i ciebie, ty weszłaś na scenę. Czy to dla ciebie też jest taki moment mówią, pokazujący, że twoja twórczość to jest naprawdę ważną rzeczą dla ludzi?
Yy, no wiesz, Daria Ładocha jest moją fanką i ona zawsze śpiewa na wszystkich domówkach yy, piosenkę Dwie bajki yy, i pewnie kiedyś sobie obiecała, że kiedyś to zaśpiewa publicznie.
Dała radę?
Dała radę. Da, nie, naprawdę dała radę, ale było to dla mnie tak wzruszające, że postanowiłam jej pomóc, żeby jej nie zostawiać na tym, na tym padole. Ale było to bardzo wzruszające. Wiem, że była też bardzo związana z Tomkiem. Ja nie, ale mm, i tak było to bardzo łapiące za serce.
No właśnie, wspierasz ludzi, czy to, co dzisiaj pojawiło się w twoich socialach mediach związane z pogróżkami, to mm, czy ty dostajesz wsparcie właśnie od fanów z takich, z takich, no z takiego powodu?
Dostaję, ale chyba bardziej liczę na wsparcie policji, ochrony i tutaj Straży Miejskiej, którą też dostałam i bardzo sprawnie zadziałali. Komputer już został przyjęty, ten, który, z którego, ten, na który przyszedł ten mail. Mail również zabezpieczony, więc myślę, że ustalenie tożsamości to jest kwestia chwili.
Myślisz, że wybory pozwolą na to, żeby skończyło się właśnie ten hejt, no, coraz bardziej szerzony w naszym kraju?
Co mają wybory do etyki i moralności kręgosłupa, ym, który każdy powinien mieć w sobie? Obojętnie kto będzie nami rządził i obojętnie jaka partia polityczna będzie u władzy, to jakim jesteśmy mi ludźmi, to jest y, nasz wybór i coś jakby nadrzędnego, więc jeżeli zachowujemy się jak psychopaci, wysyłamy pogróżki, hejtujemy, zostawiamy w sieci wyraz swojej frustracji i nienawiści do osoby, której nawet nie znamy, to tylko świadczy o nas.
Myślisz, że koncert y, Artyści Przeciw Nienawiści powinny ponownie się pojawić?
Tak, myślę, że tak.
Masz pomysł na to, żeby to jeszcze raz zorganizować?
Jeżeli byłaby taka chęć, chociażby od strony telewizji, żeby pomóc nam w produkcji, to jak najbardziej.
Doda, dziękuję ci bardzo i wszystkiego dobrego ci życzę.
Dziękuję. I zapraszam jutro do przed telewizory.